Yy, słuchajcie wszyscy.
Słuchamy, Krzysztof.
Do, do wszystkich polityków, do wszystkich generałów, dowództwa Wojska Polskiego. Ostrzegamy was. Jeśli doprowadzicie do wojny w Polsce i uciekniecie z Polski, to my, Polacy, Polonia, wskażemy na was kością. Każdy Polak zobowiąże się do wykonania tego wyroku jak najszybciej. Jest nas więcej niż dziesięć milionów poza granicami Polski. Jesteśmy wszędzie i mamy znajomych, nie tylko Polaków. Do końca waszego parszywego życia będziecie oglądać się za siebie. Nie będzie żadnego polskiego rządu na uchodźstwie. Ostrzegamy również urzędników, dziennikarzy, różnego rodzaju analityków, służby. My, Polacy, uważamy, że polski żołnierz jest po to, aby bronić naród polski i strzec granic Polski. Stanowczo sprzeciwiamy się wysyłaniu polskich żołnierzy poza granice Polski, gdziekolwiek i na jakąkolwiek misję. Traktujemy ten czyn jako hańba dla narodu polskiego. To tyle.